Witajcie, z tej strony Adison. W dzisiejszym odcinku pogadamy co nieco o czwartym sezonie Obozu Kredowego. Zapraszam! Pierwsza rzecz, jaką chciałbym tutaj omówić, to fabuła czwartego sezonu. Jak pewnie wiecie, na łodzi, którą odpłynęli bohaterowie serialu, jest jakiś dinozaur. Możliwe, że jest to kolejny Scorpio Rex lub jakiś młody monolofozaur i to stworzenie może spowodować, że nasza grupa bohaterów albo wrócą na Nublar, oby nie, bo to już naprawdę będzie przeciąganie serialu bardzo na siłę i będzie to po prostu nudne, lub trafią na Sorna, mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Mogło też się coś takiego, że nie wiem, trafię na jakąś kompletnie nową bezludną wyspę, ale wiecie, jak to jest. Po prostu będzie coś, może być coś innego kompletnie, może na morzu wszystko się będzie działo, chociaż to też będzie trochę nudne. Jednak główny temat, jaki chcę dzisiaj omówić, to premiera zwiastuna i samego sezonu. Niestety jest szansa na to, że tym razem sezon czwarty pojawi się później niż przewidywano. Patrząc na premiery poprzednich sezonów, czwarty sezon powinien pojawić się pod koniec września, a zwiastun powinien pojawić się pod koniec lipca. Mamy już sierpień, a oprócz potwierdzenia powstawania sezonu nie wiemy nic. Więc czy premiera zostanie opóźniona? Możliwe, jeśli patrzymy na poprzednie premiery sezonów oraz zwiastunów. Jeśli do końca wakacji nie dostaniemy zwiastuna, to przewidywana data premiery jest bardzo mało prawdopodobna. Więc na waszym miejscu nie nastawiałem się na szybką premierę czwartego sezonu. Wbijajcie na Discorda, zostawcie suba, jeśli tego nie robicie, bo lecimy po 600 subskrypcji. Siema.